Moi drodzy, Slender mnie goni! Zobaczcie, szybko muszę uciekać, moi drodzy, zdobyłem, zaraz wam pokażę, co w ogóle zdobyłem, szybko. Jezu, gdzie jest mój, tu jest moja dom, szybko, szybko. Panowie, panowie, murujcie, murujcie, on tu jest. O, on tu jest, halo. Panowie, jesteście, Jezu, moi drodzy, co w ogóle, cześć, witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Minecraft Slendera. Jak widzieliście, moi drodzy, Slender mnie właśnie gonił, ponieważ byłem na tajnej misji, gdzie, moi drodzy, znalazłem coś, co wam zaraz pokażę i nie wiem, co tam jest. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek, moi drodzy, Slendera, napiszcie w komentarzu pod tym odcinkiem Slender i napiszcie, moi drodzy, jak się zastanawiacie, co może być w tej książce, moi drodzy, i napiszcie, czy lubicie serię Minecraft Slender, a my już, moi drodzy, dobra, w takim razie, moi drodzy, słuchajcie, pamiętajcie też, moi drodzy, żeby obejrzeć ten odcinek do końca, ponieważ dzisiaj będą się działy strasznie dziwne i straszne rzeczy będą się dzisiaj działy, więc pamiętajcie, żeby obejrzeć ten odcinek do końca. I słuchajcie, chłopaki, słuchajcie, Brock, El Primo, El Primo, słuchaj, halo, stary jesteś?
O, stary, co jest?
Zobacz, zobacz, daj spokój, byłem w jakichś dziwnych...
Już 2 dni cię nie było, ja myślę, ja już chciałem ci grób postawiać, już stary.
Ah! Stary, słuchaj, co on zaczął robić? Czemu on książki zaczął składować? Nie, dobra, w każdym razie, stary, słuchaj, Slender mnie uwięził w jakimś dziwnym miejscu, słuchaj, i tam leżała taka dziwna książka, ledwo co tam uciekłem, i tam jest taka dziwna książka, stary.
On się uczy, uwierz mi.
I zobacz, w ogóle zaraz zobaczymy, moi drodzy, co jest w tej książce. Ogień i płomienie dadzą mu zbawienie. O co tu chodzi? Co jest?
Nie wiem, stary, ale widzisz to? Widzisz to?
Co to jest, stary?
Stary, to jest mięso, ale w bloku, czaisz to?
Mięso w bloku, stary, ale co to jest za książka? Komu zbawienie, moi drodzy? Ogień i płomienie dadzą mu zbawienie, ale komu i o co chodzi? Brock, może ty masz jakiś pomysł? O co tu chodzi?
To jest pork chop.
O Slendermanie czytasz, dobra, w każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, moi drodzy, o tym, że Leon jest dalej, moi drodzy, Pigmanem, ponieważ Slender w poprzednim odcinku go zamienił w Pigmana i to może, moi drodzy, być jakaś wskazówka, że może ten ogień chodzi... Stary, chyba wiem, słuchajcie, po pierwsze, ja w ogóle nie wiem, kto umieszcza nam te wszystkie wskazówki, nie wiem, kto umieszcza te książki, ale mam pewien pomysł. Musimy teraz pójść i musimy znaleźć Pigmana Leona, słuchajcie. Chodźcie, Brock, El Primo, stary, chodź tutaj.
Nie byliśmy tu.
El Primo, słuchaj, musimy, o, Brock, chodźcie tutaj, musimy iść, musimy znaleźć Leona, bo chyba wiem, znaczy Pigmana Leona.
Jezu, a możemy kiedyś usunąć te świnki?
Co to? Co to jest, moi drodzy? Tego nie było, co to? Co to jest, stary? Co to jest za dom?
Nie wiem, ale...
Moi drodzy, od kiedy to domy się pojawiają przed naszą bazą? Co ten dom się pojawił tutaj? Dobra, w każdym razie chodźcie szybko, on był gdzieś tam.
Mordo, według mnie powinniśmy...
Zaraz tam przyjdziemy, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, czy mamy iść do tego domu, bo ja się boję. Dobra, chodźcie, chodź stary, chodź szybko stary, bo tam musimy znaleźć za wszelką cenę Leona. Moi drodzy, ja chyba wiem, o co tutaj może chodzić i ta książka może być jakąś wskazówką, ale chodź tutaj, stary, ja nie chcę tego bloku mięsa w ogóle, co to?
Stary...
Co tam jest, Slender?
To jest fajne!
Slender tam jest, Slender, dobra, chodźcie szybko, chodź stary, szybko. Tu gdzieś, on gdzieś tutaj, pamiętacie, że on gdzieś, coś tutaj dziwne rzeczy tutaj były, może on tutaj gdzieś jest, może on jest tutaj, zobaczmy w ogóle, nie wiem, gdzieś, czekajcie, pamiętam, że on tutaj gdzieś, taki dźwięk był, że on jakby...
Co tu jest?
Co to? Co to jest? Co to jest? O, to jest on! To jest on!
Ej, uważaj, ja chyba stary, uważaj.
Czekajcie! Co? Panie Pigmenie.
Zabić!
Co?
Ludzi!
Czekajcie, czekajcie, moi drodzy, napiszcie, jak możemy mu pomóc, czy może czekajcie, skoro ta książka mówi, że ogień i płomienie...
Że popcorn, popcorn.
Nie, stary, tutaj, tutaj,
Ludzi!
Popcorn.
tutaj jestem, tu jestem, chodź tu do mnie, chodź tutaj, tutaj, stary, podpalę go, podpalę go, podpalę go, może to coś da.
Nie! Ludzie!
Czemu go podpaliłeś? On umrze teraz, on cierpi, on cierpi, nie rozumiesz?
No bo stary, w tej książce napisali ogień i płomienie dadzą mu zbawienie.
Ja...
Co? Leon? Leon, to ty!
O Jezu Chryste!
Chodź tu szybko, szybko, nie pal się, nie pal się!
Tyle się pali, zgaś to, gaś to, gaś to!
Gaście go, gasić go! Dobra, chodź szybko, stary, chodź szybko, uciekaj stąd!
Aż się sam podpaliłem!
Uciekaj stąd, stary!
O nie, uwolnijcie nas!
Uciekajcie, El Primo, się palisz! Stary, Leon!
A, pomocy!
Leon, ty byłeś pigmenem, stary. Slender cię zamienił.
Znowu ja! Znowu ja! Znowu ja!
Co ty znalazłeś? Co to jest? Co to jest za książka?
Leon, Leon, ty musisz...
Historia Slender? Slender to człowiek, ale przez naukowca zmienił się w Slendera i żyje już 143 lata? Co? Co? Mój drodzy, to był człowiek. I naukowiec zmienił go w Slendera, czy to może dużo... Ale co to jest za dom, stary? Leon, w ogóle... Nie, nie, stary, posłuchaj mnie, stary Leon. Pamiętasz coś w ogóle z tego, jak cię zamienił Slender w Pigmena?
Jedynie pamiętam, jak stałem gdzieś i nagle było boom.
Pamiętasz? Stary, zobacz, tam jest jakaś dziwna rzecz, tam jest dziwna sprawa, moi drodzy, musimy zobaczyć ten dom, tam
Ej, stary, mordo.
Ale co dziwnego, przecież wszystko jest normalnie.
coś dziwnego. Tam jest nasza baza.
Ja wiem, ja chyba mam, stary, pewną teorię.
Co? Jaką teorię?
Pamiętasz, jak się tworzyło atomówki, nie? Był profesor i on brał różne słodkości i różne pyszności, ale przez przypadek dodał mu się jakiś składnik, to pewnie to jest tak samo zrobione.
No. No. Tak samo jest ze Slenderem.
Tak samo Slendera stworzyli. Tylko że zamiast...
Czekajcie.
Ale to musiał dodać, żeby... Może dodał uduszone zabawki.
Ale słuchajcie, nie wiem, czy ta wasza legenda może być
Ej,
Team
co?
stary, co jest za
X, nie wiem.
Co?
tobą?
Co? Co to było? Czym ty jesteś?
O cholera, co się stało?
Co to jest?
Co ty masz z twarzą?
A nieważne. Słyszałam, że chcecie zniszczyć Slendera. Ja wiem, jak go zniszczyć. Chodźcie do mnie do domu na herbatkę.
Ty miałaś kiedyś włosy?
No czemu go nie zniszczyłaś?
Co?
Ty chociaż kiedyś miałaś włosy, twoje to śmierdzisz.
Moi drodzy, co to jest? Napiszcie w komentarzu, co to jest, moi drodzy.
Ej, według mnie to jest jakaś kukiełka ożywiona.
Co to jest? Moi drodzy, ale czym ty jesteś?
No chodźcie. Ja jestem babcią.
Babcią?
Ej, to jest chyba ta babcia Granny. To jesteś babcia Granny?
Granny?
No znacie mnie.
Ale czego ty od nas chcesz?
No chodźcie na herbatkę.
Jak to na herbatkę?
Babcia Granny to morderca!
Powiem wam coś, tak?
Mam iść do ciebie na herbatkę?
Powiem wam, jak zniszczyć Slendera.
Jak?
Jak zniszczyć Slendera nam...
Jak?
Tak.
Moi drodzy, napiszcie w komentarzu...
Nie, stary, nie daj się nabrać, ona mnie nas chce zabić.
Moi drodzy, napiszcie w komentarzu, czy mamy jej ufać, moi drodzy. Naprawdę nie wiemy. Napiszcie w komentarzu, czy mamy ufać i iść do tego domku. Naprawdę, moi drodzy, co, jak to...
Ej!
Do domku?
Mam takie coś, co szczypie
Ale to jest...
No.
strasznie w oczy!
Gdzie jest ten twój dom? Który to jest twój ten...
No, zaraz, chwileczkę, jest tam taki duży.
No dobra, no to...
Ej, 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 ej!
Dobra.
Mam takie coś, co strasznie szczypie w oczy. To chciałam tutaj zrobić, to wiesz, mam takie coś, co szczypie w oczy.
Dobra, o, masz imię.
Mordo, mordo.
Dobra, to pójdźmy w takim razie, skoro wiesz, jak zniszczyć Slendera, to pójdźmy do twojego domu. W takim razie, dobrze, więc...
Tak, chodźmy.
Mam dużo wody.
Ale to tam jest chyba, czekaj, ale to ten duży dom to jest twój?
No, tak.
Ale chwila, chwila, zanim, proszę się umyć, bo to naprawdę, ty tak śmierdzisz.
Ale ja wczoraj
Umyj się!
Umyj się, umyj się, umyj się, umyj się, umyj się, umyj się.
myłam. Ja się myłam wczoraj w łajnie. W łajnie.
Umyj się!
Dobra, umyj się, szybko się umyj, myj się szybko!
Umyj się, umyj się, umyj się.
Dobra, dobra, wyłaź już stąd.
Szybko kułpaszki,
Dobra, można.
Co za...
wszystko, no, mam nadzieję.
Dobra, dobra, więc chodź, chodź. Ej, ale zaraz, zaraz, skąd ten dom się wziął?
No wybudowałam.
Skąd... Wybudowałeś go w 5 godzin? Przecież my byliśmy w bazie i nic nie widzieliśmy. Moi drodzy, coś tutaj chyba...
W jakiej bazie?
Nie, nic, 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 nic.
Nie, nic, nic, nic.
Ej, wiesz coś o tej śwince Pepie? To
Właśnie, wiesz coś może,
A,
masakra z nią.
wie pani babcia coś o tej śwince Pepie?
Pepa. Wiem.
A bo czemu ona ma czerwone oczy? O co chodzi? Naprawdę, dobra.
To jest szatan!
Ale to jest naprawdę dziwne, moi drodzy. Czemu ona ma czerwone oczy? O co tutaj chodzi?
To jest szatan!
Co, jaki szatan?
Jaki szatan.
Dobra, więc dobra, w takim razie chodźmy tutaj.
Babciu, a czemu masz takie zgniłe zęby?
To nie ta, to nie ta, to nie ta, to nie jest, to nie ta bajka.
To nie ta bajka.
Dobra, chodźcie tutaj i to tutaj jest wejście.
A.
Ja ci tu boję wchodzić, ten dom mi przypomina
A?
Parkour!
już jeden dom, w którym świnka Pepa nas zdradziła.
Wow.
Skąd to się tutaj wziął?
Ale to jest inny, zobacz, nie
Pani,
Masz, masz.
ma...
mam tu... O, Brock, co ty się... Zobacz, Brock, co ty tu robisz? Skąd się tu wziąłeś? Przez ciebie... Dobra, w każdym razie...
Przyszłaś cały czas za nami.
Pani babciu, mamy tutaj wejść?
Dobra, ja jestem hardcorem!
Tak.
Ja coś tu mam
Moi drodzy, co ja
Młodzieńczy.
ciągle teraz ten eliksir potrójne oczy.
tutaj robię? Moi drodzy, co my tutaj robimy? O co tutaj chodzi, naprawdę? Ja nie wiem.
Ej, mam ten eliksir, co tak szczypie w oczy, że naprawdę.
No wejdź tu, młodzieńczy.
Dobra, słuchajcie, więc pani babciu, co pani od nas chce?
Tak? Teraz, słodziaczki, będziecie moimi gośćmi.
Słodziaczki, dobra, to ja w takim razie może usiądę.
No proszę pani, no tak na pierwszej randce od rana, proszę pani, no.
Stary, co to jest jakaś...
Usiądź.
Dobra, stary, siadaj.
On się napił za dużo soku z gumi jagód.
Dobra, więc co my mamy teraz robić? Jest młody, czemu mam czerwone oczy? Co jest nie tak?
Siedźcie, ja zaparzę jakieś herbatki.
Co to? Coś tu nie gra.
Nie lubię herbatki, wolę kawę.
Pani, ja to jestem mężczyzną, ja tylko piję wodę gazowaną, woda gazowana.
Co to jest? Co to?
A to nieważne, tam konfitury trzymam.
Piwnica gdzie są kompociki?
Konfitury? Co to?
Tak, nie wchodzisz, nie wchodzisz.
Co to jest? Co to jest?
Nie wchodzicie.
Ej, ten chłop piwnica gdzie trzyma kompociki.
Pani babciu, mogę herbatkę? Mogę herbatki, pani babciu?
Tak, już idę.
Pani przyniesie? Dobra. Co to jest, moi drodzy? Co to jest?
To zamykaj to, zamykaj to.
Co to jest? Zamykajcie to szybko od góry.
O!
Ta jędza nie może tu wejść. Co to jest, moi drodzy?
O co on ma?
Ej, czekaj, zablokuję to!
Co to?
Zablokuję to!
Dobra, co to jest? Stary, czemu tu jest... Czemu tu są kościotrupy? Czemu tu jest wisielec?
Co to są za jakieś kubki tu?
Moi drodzy, napiszcie, co to jest za miejsce i kim jest ta babcia?
Ej! Slender!
Co? Gdzie jest ten? Tu jest prawdziwy Slender, moi drodzy. Skąd ona ma...
Ej, ale on ma pomarszczoną twarz.
Czemu ona ma telewizory?
Ej, teraz możemy się przyjrzeć, jak on wygląda tak ogólnie, bo...
On ma jakąś dziwną... Zobaczcie, co to w ogóle jest. Czemu tu jest jakiś... Jak on ma dziwną twarz, to jest bliska on. Jezu, moi drodzy, naprawdę, o co tu... I co to robią te kościotrupy?
Ej, ja się boję, ja się boję, ja się boję, ja się boję!
Co tu robią te kościotrupy? Dobra, słuchajcie, słuchajcie, o co chodzi z tą babcią? Kim ona jest?
Ej, nie.
Kim jest ta babcia?
To są jakieś telewizory.
Ja wiem chyba.
Kim?
Ta babcia jest szatanem wziętym z piekła!
Dobra, pójdziemy po nią. To jest naprawdę jakieś dziwne.
Według mnie siły. Ty stary, przecież on cię może zabić.
Dobra. Pani babciu, może mi pani wytłumaczyć, co tutaj jest pod ziemią?
Co to nie... Chłopie, ona cię zabije, nie rozumiesz, to jest babcia Granny, co ty nigdy w Granny nie grałeś?
Nie, może pani pójść z nami i pokazać, co tutaj jest? Co tu jest? Czemu pani niszczy skrzynię? Czekajcie, co jest tu na dole?
Mówię ci, ona jest dziwna, stary, ty nie wiesz, ile ja grałem w tą grę.
To jest moja tajna baza i tutaj chcę zniszczyć Slendera.
Zniszczyć Slendera tutaj?
Czemu są trupy ludzi?
Czemu są trupy ludzi i czemu tu jest wszędzie Slender? Co to za półki?
To są...
Może zobaczyć, że... Zajmijcie ją, pójdę zobaczyć, co jest tutaj na górze.
A mogę powiedzieć?
Co jest tutaj w ogóle? O co tutaj chodzi?
Proszę pani, ta dynia jest taka ładna, co nie?
Co to jest, moi drodzy? Co to w ogóle jest?
No, świeci się.
O co tu chodzi? To jest Slender! On się przygląda nam, czekajcie! Co to? Czy to są te kryształy, które były podczas ceremonii zamienienia Leona w Pigmena? Moi drodzy, coś tu nie gra.
Ej, Sandy!
Muszę... Coś tu nie gra! Coś tu nie gra! Chodź, Leon!
Ej, bo ta babcia chce nam zrobić ciasto!
Stary, zajmij ją czymś. Zobacz, co znalazłem. To są kryształy, którymi zamieniono ciebie w Pigmena.
Pokaż.
Te kryształy były podczas ceremonii twojej zamienienia w Pigmena.
Gdzie idzie?
Moi drodzy, coś tu nie gra.
Ja wiem, jak one działają!
Co? Co? One... Zostaw je, zostaw je, stary!
One działają na czarnych blokach.
Coś tu nie gra. Coś tu nie gra, moi drodzy, napiszcie, co tu może nie grać. O co tu chodzi? Stary, gdzie jest ta babcia? Gdzie się podziała ta babcia?
Ej, a może, patrzcie, skoro Slender przemienił mnie, to może my spróbujemy przemienić go.
Nie, stary, słuchaj, pani babciu, pani babciu.
Tak.
Czekaj. Czy to możemy to ciasto w takim razie my tutaj usiądziemy przy stole? Moi drodzy, rozpracujemy, zaraz dowiemy się, o co tutaj chodzi za wszelką cenę.
No tak, możecie.
Chodźcie tutaj do stołu, to poprosimy to ciasto. A przepraszam bardzo, gdzie jest toaleta?
Ale ta tutaj.
A, to ja pójdę do toalety, przepraszam bardzo, przepraszam was na chwileczkę. Dobra, słuchajcie, moi drodzy.
A mam pytanie, a jest druga toaleta gdzieś?
Dobra, musimy obmyślić, co się tutaj w ogóle dzieje, bo ja nie wiem, ja się naprawdę boję.
A może nie pan...
Slender, moi drodzy, najgorsze jest to, że Slender przyglądał, widzieliście, moi drodzy, jak Slender przyglądał nam się, moi drodzy, za oknem i ja się boję, czy on wie, że my tu jesteśmy, czy on jakby chciał, że my tu jesteśmy. Ale co to jest? Tu jest, moi drodzy, kran, tu jest... Czekajcie, co jest w tym kiblu nie tak? Coś tutaj chyba, moi drodzy, nie gra, bo tam chyba coś prześwituje, moi... Co? Co tu? Co tu robi? Tu jest, moi drodzy, to jest pułapka! Uciekajcie stąd! Uciekajcie stąd szybko!
Ja
Szybko uciekajcie stąd! To wybuchnie! To jest wybuchnie, to była pułapka! El Primo, El Primo, gdzie ty jesteś? El Primo, stary! Moi drodzy, to jest pułapka! Uciekajcie stąd szybko! Uciekajcie do bazy, to uciekajcie szybko, uciekajcie, to jest wybuchnie! Widziałem, tam był TNT było pod tym! Gdzie jest nasza baza? Gdzie jest nasz dom? Gdzie jest nasz dom? Gdzieś tam jest chyba nasz dom, szybko, moi drodzy, zanim to wybuchnie! O, moi drodzy, co to było? O! Co to był? Co to był za wybuch? El Primo?
O, obudziłeś się wreszcie, Jezu, ty młody wybuchu chyba zemdlałeś, stary.
El Primo, gdzie ty jesteś? Stary, co to było w ogóle? Gdzie jest reszta? To była pułapka, stary. Ona miała, pod tym domem było wszędzie TNT. Ona chciała nas zabić, moi drodzy, to był spisek z Slenderem. Gdzie się podział? Gdzie jest Leon? Gdzie jest Brock?
Gdzie jest ta babcia?
Brock tutaj ze mną.
Tutaj, koło El Primo.
To co? Chodźcie szybko do bazy, chodźcie szybko do bazy. Stary, co to było? Gdzie jest Leon? Zamknijmy w ogóle drzwi. Stary, co to było w ogóle? Moi drodzy, czyli ta babcia to był jeden wielki podstęp Slendera. Do czego on się już posunie, moi drodzy? I gdzie się podział? Gdzie jest Leon?
Stary, ja nie wiem.
No, stary, w ogóle Brock, wiesz może gdzie jest Leon?
Dobra, stary, ja idę nadal oczyścić naszą bazę, bo to wygląda jak jakiegoś kupa.
A, moi drodzy, Leon zniknął na dodatek. Co my mamy zrobić, moi drodzy, jak Leon zniknął? I naprawdę nie wiemy, co teraz zrobić, moi drodzy. To byłoby chyba tyle na razie za dużo już, moi drodzy, przyszliśmy dzisiaj. A to, co się dzisiaj działo, naprawdę było masakryczne, moi drodzy. Jeżeli moi drodzy, chcecie zobaczyć kolejny odcinek, napiszcie w komentarzu, moi drodzy, Slender i napiszcie, moi drodzy, też, moi drodzy, babcia w komentarzu. Jeżeli widzieliście o tym, że ta babcia chciała nas wysadzić i do zobaczenia w jutrzejszym, znaczy po jutrzejszym kolejnym odcinku, moi drodzy, do zobaczenia, żegnajcie i papa, do zobaczenia, moi drodzy, pamiętajcie, zostańcie w domu, moi drodzy, papa.